Chciałbym się podzielić z Wami jedną z fundamentalnych zasad, moim zdaniem, pokonywania problemów. Na pewno znacie powiedzenie kropla drąży skałę. Ja bym powiedział inaczej. Powiem o małych krokach. Każdy kroczek to krok do skoku. Ja uwielbiam metodę małych kroków. Jeśli nie mogę pokonać jakiegoś przerażającego mnie problemu, mówię sobie: Daniel, samo się nie zrobi. I robię kroczek. Kolejny kroczek, kolejny. Po tygodniu ten krok przeniósł moją górę. Zrobiłem skok. Spróbujcie metody małych kroczków. Dzielcie sobie zadania na malutkie etapy. Jeżeli wykonujecie jakąś czynność każdego dnia, możecie sobie liczyć. Raz, jedna rzecz, dwa, trzy, trzy, cztery, pięć. Żeby wyjść z domu, ja naliczyłem dwadzieścia. Jeśli zobaczycie te małe kroczki, zobaczycie, że pokonujecie problem, że nie stoicie w miejscu, nawet jeśli z dalekiej perspektywy, którą zazwyczaj przyjmujemy, nie widać, że się posuwamy do celu. Małe kroczki są najlepszym sposobem do tego. Możecie zacząć już za chwilę. Jeśli interesują Was moje materiały, proszę, zasubskrybujcie mnie na kanale YouTube. Ale to nie wystarczy. Żeby otrzymać powiadomienia, zainstalujcie sobie aplikację na telefony komórkowe do pobrania ze sklepów komórkowych, na przykład Google Play. A następnie zalogujcie się do aplikacji. Wtedy jedynie będziecie otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach, które pojawiają się codziennie. Proszę o wsparcie. Kanał potrzebuje jak powietrza dofinansowania. Te materiały będą za darmo, ale ja muszę poświęcić trochę czasu na ich nagranie i energii. To wszystko kosztuje, a ja chcę nadal być opiekunem. Chcę być praktykiem, a nie teoretykiem. Nie chcę wam tutaj opowiadać o farmazonach. Proszę bardzo, wspomóżcie mnie albo jednorazową wpłatą, która pozwoli mi zakupić nowy statyw, albo cykliczną wpłatą, która pozwoli mi planować te kolejne kroczki. Bardzo Was o to proszę. Na zrzutka kropka p l. Link znajduje się w opisie. Dziękuję bardzo. Daniel Tumanowicz.